Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu i dzisiaj mam dla Was do pokazania kabel Lighting z firmy Belkin jeden przecinek dwa metra. Yy, oczywiście polecany do iPhone'a pięć S, bo jakże inaczej. Yy, uniwersalny kabel zarówno do iPoda, iPhone'a, jak i iPada. Yy, kabel wzmocniony, yy, dedykowany, no tak jak mówiłem wcześniej, iPhone'owi pięć S. Tak mniej więcej prezentuje się samo pudełko. Kupiłem go za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kabel jest w trzech wersjach kolorystycznych, tak samo jak i telefon oraz tablety. No i na ten moment MacBooki, czyli srebrny, złoty oraz gwiezdna szarość. Jak już mówiłem, cena dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Cena, myślę, adekwatna do tego, co znajdziemy w środku. Pudełko jest tutaj zamykane na magnes. W środku mamy podgląd wszystkich trzech kolorów kabli. Tutaj natomiast widzimy już nasz kabel. Pudełko jest bardzo lekkie, w środku tylko i wyłącznie kabel, a my sobie odpakujemy na spokojnie kabel. No takie typowo chińskie, byle jakie pudełko, no ale co zrobić. Tak to mniej więcej w środku wygląda, nie jest to ani zabezpieczone, zwykły plastik. No i oczywiście kabel o długości jeden przecinek dwa metra. Kabel uniwersalny, jak widzimy w, kolor, w kolorze złotym ze względu na mojego złotego iPhone'a. No i wszystko w tej chwili, co będę kupował w Apple, zapewne będę kupował w kolorze złotym. Najbardziej mi się ten kolor podoba, chociaż to nawet nie jest złoty, to jest taki bardziej szampanowy kolor. Kabel jest przede wszystkim wzmocniony. No i pewnie zapytacie w komentarzach, dlaczego go kupiłem. Kupiłem ten kabel z dwóch powodów. Przede wszystkim nie wiem, jak to się dzieje, ale wszystkie kable, które dostaję do tabletów, z Apple do telefonów, po jakimś czasie one mi się przecierają i zazwyczaj łamie się ta oto końcówka. No i tak się stało też niedawno, że ten kabel, który używałem właśnie do swojego tabletu, złamał się właśnie w tym miejscu tutaj, które już nie jest zabezpieczone tym plastikiem. No i ze względu na to, że wielokrotnie zdarza się, że zarówno telefon, jak i tablet mam na zajęciach, no to obydwa te sprzęty mam rozładowane wieczorem, a mam tylko jeden kabel, no i tak, no i w sumie nie mam jak tego podładować, muszę to ładować po kolejce, jest strasznie drażniące dla mnie, dlatego zdecydowałem się na zakup tego kabla. No gdyby on kosztował powyżej tych stu dwudziestu złotych, no to bym się pewnie powstrzymał, ale że kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć, no to jeszcze mogłem to jakoś yy, strawić, ale jak widzimy, kabel prezentuje się naprawdę fajnie, widać, że jest solidny.
I na pewno nie będzie się nigdzie przerywał, no chyba że ktoś przetnie to jakimś nożem albo nożyczkami, to oczywiście <laughs> to tutaj ten kabel, ja nie mówię, że on jest niezniszczalny, no ale myślę, że na długo zostanie ze mną jeszcze na kolejne generacje iPhone'ów. I to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o ten kabel. Tutaj nic nie ma w nim takiego szczególnego oprócz tego wzmocnienia na kablu. I to było na tyle. Jeżeli podobał wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować mojego kanału, aby być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, aktualności oraz recenzji gier. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym unboxingu. Trzymajcie się, cześć.